W tym momencie inauguracji zawsze następuje wystąpienie rektora. Dostojni goście, drodzy studenci, doktoranci, szanowni państwo. Inauguracja roku akademickiego to bardzo doniosła uroczystość dla całej społeczności akademickiej naszej uczelni. Dzień ten dla studentów pierwszego roku jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu. Skutek świadomego wyboru i przyjęcie ważnej odpowiedzialności. Dla nas, nauczycieli akademickich, to również szczególna chwila. Przychodzą do nas młodzi ludzie, powierzając się naszej opiece, życzliwych tutorów i naukowych opiekunów. To właśnie z tej przyczyny rozpoczęcie roku akademickiego traktujemy jako podniosłą ceremonię. Podkreślamy ją też niezwykłą, uroczystą oprawą i symboliką. Chciałbym zatem w pierwszych słowach zwrócić się do młodych adeptów, głównych uczestników tej uroczystości. Witam Was w Szkole Głównej Handlowej, uczelni o przebogatej tradycji, ambitnej, otwartej, skupiającej w swych kolegiach naukowców, ekspertów i praktyków życia gospodarczego, autorytety także w skali międzynarodowej. Życzę Wam spełnienia marzeń, zdobycia wiedzy, umiejętności i doświadczeń, które pozwolą Wam właściwie i dogłębnie przygotować się do przyszłego życia zawodowego. Korzystajcie mądrze z przywilejów lat studenckich. Poważnie oraz odpowiedzialnie traktujcie obowiązki. Nadchodząca intelektualna przygoda powinna być ważnym etapem ważnego życia. A czas tu spędzony okaże się w rezultacie owocnym dla waszej przyszłości, ponieważ zgodnie z naszym mottem SGH kształtuje liderów. Szanowni Państwo, SGH skupia swą aktywność na tworzeniu jak najlepszych programów dydaktycznych i badawczych, co ma z jednej strony sprzyjać rozwojowi nauki, z drugiej zaś strony budować podstawę wszechstronnej edukacji kolejnych pokoleń uzdolnionej młodzieży. To zadania ambitne, które rozumiemy jako budowanie coraz lepszych warunków do zdobywania wykształcenia przez doskonalenie oferty i dostosowywanie jej do aktualnych potrzeb gospodarki. To dbałość o najwyższą jakość kształcenia oraz tworzenie nowoczesnych rozwiązań organizacyjno-prawnych, pozwalających nam sprawnie działać i rozwijać się.
Szanowni Państwo, wraz z rozpoczynającym się nowym rokiem akademickim wchodzimy w nową rzeczywistość prawno-organizacyjną. Dzięki wspaniałemu zaangażowaniu całej społeczności naszej uczelni, pracowników, studentów, doktorantów, partnerów gospodarczych w pracach organów kolegialnych, jak i podczas spotkań środowiskowych, przygotowaliśmy nowy statut, który został jednomyślnie uchwalony przez Senat uczelni i zaaprobowany przez Radę Uczelni. Statut wprowadza nas w nowy rok i nową dekadę wytężonych prac dla rozwoju naszej Alma Mater. Powstał z poszanowaniem naszej tradycji i rozwiązań legislacyjnych tworzonych przez ostatnie 3 dekady. Zmiany, które zaproponowaliśmy, wynikają z potrzeby dostosowania się do obowiązującej ustawy. Jednocześnie wykorzystujemy szanse, jakie przynoszą nowe regulacje ustawowe, ustanawiając statut, który daje bardzo solidne podstawy do trwałego rozwoju SGH i realizacji tworzonej obecnie strategii uczelni na lata 2020-2030. Pierwszym efektem nowego ładu prawnego jest powołanie Rady Uczelni. To nowy organ pełniący funkcje zarządcze i wspierający rektora w kierowaniu uczelnią. W odróżnieniu od wielu innych uniwersytetów zaprojektowaliśmy tę radę w składzie osobowym maksymalnym, ale przewidzianym ustawą. Za to z większym od wymaganego ustawą udziałem ekspertów zewnętrznych. Przyjęliśmy też ważne kryteria jakościowe dla jej ustanowienia, zapewniając miejsce w Radzie dla ekspertów proponowanych przez liderów gospodarczych, którzy ściśle współpracują z SGH poprzez klub partnerów oraz organizacji pracodawców wchodzących w skład Rady Dialogu Społecznego. Licząc na rozwój współpracy ze społecznością lokalną, w składzie przewidzieliśmy miejsce dla przedstawiciela Rady Miasta Stołecznego Warszawy. Bardzo ważne są dla nas relacje z absolwentami, dlatego też zarezerwowaliśmy miejsce dla wychowanka naszej uczelni. Ponadto, licząc na wsparcie w zarządzaniu uczelnią naszej wspólnoty akademickiej, w składzie Rady przewidzieliśmy miejsca dla reprezentanta pracowników SGH wskazanego w powszechnych wyborach, reprezentanta Senatu, przedstawiciela studentów, jak również szanując doświadczenia w zarządzaniu naszą uczelnią, dla jednego byłego rektora, prorektora bądź dziekana kolegium. Tak ustanowiony nowy organ rozpoczął już prężnie działać, a my zyskaliśmy ważnego, merytorycznego partnera w strategicznym zarządzaniu uczelnią.
Ponadto, co chciałbym podkreślić, dzięki darowiźnie jednego z członków Rady Uczelni właśnie ustanawiamy nowe stypendium. Będzie to coroczne stypendium dla studenta studiów magisterskich, który uzyskał najlepsze oceny podczas studiów licencjackich w SGH. Chcemy w ten sposób promować tych, którzy podejmują trud i wyzwanie studiowania pełnego cyklu w SGH. Nowy ład prawny pozwolił nam również na powołanie szkoły doktorskiej SGH. Dzięki znakomitej współpracy naszych pięciu kolegiów przygotowaliśmy nowe ramy organizacyjne i programy kształcenia przyszłych kadr naukowych. Znamy już efekty pierwszej rekrutacji, które pozwalają śmiało patrzeć w przyszłość, zarówno w ramach naszej działalności naukowej, jak i aktywności badawczo-rozwojowych biznesu, do którego również trafiają nasi doktorzy. Przed nami jeszcze istotne zadanie ustanowienia rad naukowych i doradczych dla dyscyplin, w ramach których społeczność SGH promuje naukowców. Te dodatkowe organy pozwolą na połączenie specjalistów z pięciu kolegiów w jeden głos, ważny w krajowej i międzynarodowej arenie badawczej, w każdej z prowadzonych w SGH dyscyplin naukowych. Jednocześnie, co chciałbym podkreślić, utrzymujemy kolegia jako zrzeszenia środowiskowe, korporacje naukowców, dbając o tradycję SGH i wartości wynikające z kooperacji nauczycieli blisko współpracujących w ramach każdego kolegium, ale jednocześnie dostrzegając wartość bogatych relacji wynikających ze współpracy pomiędzy kolegiami. Kolegiami jak dotąd będą kierować dziekani. Ustawa nadaje rektorowi kompetencje do bezpośredniego wskazania i powołania osób kierujących kolegiami. Szanując jednak naszą tradycję i wartości, zrezygnowałem z części tych uprawnień i poddaję moich kandydatów pod opinię wszystkich pracowników zrzeszonych w każdym z kolegiów. Już za tydzień, w czwartek, piątek, czyli 10 i 11 października, odbędą się referenda, do udziału w których bardzo serdecznie zachęcam wszystkich pracowników pięciu kolegiów. Szanowni Państwo, wraz z ustanowieniem nowej organizacji SGH zamierzamy wzmocnić nasze wysiłki mające na celu rozwój dydaktyki, nauki i współpracy z otoczeniem. Z myślą o najwyższej jakości kształcenia musimy dalej doskonalić organizację procesu dydaktycznego. W celu podniesienia jakości dydaktyki powołamy zgodnie ze statutem Rady Programowe Kierunków Studiów. Przed nami ważne zadanie kontynuacji harmonizowania wymagań egzaminacyjnych w przedmiotach podstawowych i kierunkowych, pełnego wykorzystania wyników ewaluacji zajęć, tworzenia nowych, najlepszych merytorycznie i wyjątkowych programów kształcenia oraz realizacji międzynarodowych postępowań akredytacji, które potwierdzają naszą wiodącą pozycję w kształceniu.
Jednocześnie doskonalimy się w obszarze nauki. Przed nami wewnętrzna ocena osiągnięć badawczych na półmetku ewaluacji instytucjonalnej, formalnie czekającej każdą uczelnię za niecałe 2 lata. Musimy wytężyć nasze wysiłki, aby po raz kolejny osiągnąć najwyższe kategorie badawcze i utrzymać wysoką pozycję w nauce. Wśród najważniejszych osiągnięć naukowych stanowiących podstawę oceny każdej uczelni, obok badań i publikacji istotną rolę odgrywają patenty na wynalazki i prawa ochronne na wzory użytkowe. Dlatego też planuję położyć większy nacisk na rozwój własności intelektualnej również w odniesieniu do innowacyjnych rozwiązań technicznych. Jako pierwszą zmierzającą w tym kierunku inicjatywę proponuję ustanowienie nagród specjalnych dla pracowników uczelni oraz studentów za opracowanie wynalazku czy wzoru użytkowego i zgłoszenie do ochrony patentowej na rzecz uczelni. W obszarze współpracy z otoczeniem nasze zaangażowanie przynosi wymierne efekty. Jesteśmy rozpoznawani jako ośrodek ekspercki i godny partner do współpracy w najbardziej prestiżowych projektach, zarówno gospodarczych, jak i publicznych. Dokładnie za tydzień będziemy gościć ministra cyfryzacji, z którym podpiszemy umowę wdrażającą prototypowe narzędzie, jakim jest m-legitymacja dla naszych studentów. To będzie milowy krok w rozwoju mobilnych usług cyfrowych, a nasza współpraca przyniesie wymierne efekty dla całego szkolnictwa wyższego. Rośniemy również w gronie